Witamy na kolejnym spotkaniu i chcielibyśmy kontynuować kwestię apokryfów w pismach Ellen White.
Mhm.
A więc przejdźmy do kolejnych cytatów.
Tak, tak.
Pierwsza wizja Ellen White z roku 1846.
Mhm. Znaczy pierwsza wizja była w roku 44 w grudniu, tylko z tym, że była spisana dopiero później.
Czy nawet wcześniej, tak? Czwartym, tak. Mhm. Góra Syjon była tuż przed nami, a na górze znajdowała się chwalebna świątynia, a wokół niej było 7 innych gór, na których rosły róże i lilie. Widziałam, jak maluchy się wspinały. I powiedział: musicie wrócić ponownie na ziemię i głosić innym to, co wam objawiłem.
Mhm. I może tutaj przeczytajmy też tą notatkę, co było dobre.
Mhm. Tak. List opisujący szczegóły niebiańskiej wizji kończy się notatką. Ta wizja nie była przeznaczona do publikacji, ale była zachętą dla wszystkich, którzy mogą to zobaczyć i być przez to zachęceni. Mhm.
Z tego, co rozumiem przez Ellen White Estate, Ellen White jest autorem tej notatki też.
Okej. A co możemy powiedzieć o tym cytacie?
A jest to ciekawy cytat, to jest jej pierwsza wizja i pytanie jest, skąd ona wzięła tą wizję, że są na tej drodze, że idą do miasta, gdzie tam są lilie, róże i mają wrócić i maluchy się wspinają, tak.
Mhm. Te róże, tak. Maluchy się wspinają.
A więc pytanie jest, skąd jest to wzięte?
Mhm.
Jeżeli jest to wzięte od Boga, to znaczy, że nikt tego inny nie miał.
Mhm.
Jeżeli jest to zapisane gdzieś indziej, to jest możliwe, że ona to nie wzięła od Boga, ale wzięła to od kogoś innego, tylko z tym, że to opakowała inaczej, że jest to Biblią, że jest to wizją od Boga.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
A więc zobaczmy, czy możemy coś takiego znaleźć gdzieś indziej.
Dobrze, przeczytam z Księgi drugiej Ezdrasza, rozdział drugi. Oczywiście Księga druga Ezdrasza jest księgą apokryficzną.
Tak, oczywiście.
Ja, Ezdrasz, widziałem na górze Syjon lud wielki, którego nie mogłem zliczyć, i tyle źródeł opływających mlekiem i miodem, i 7 potężnych gór, na których rosną róże i lilie, którymi napełnię radością twoje dzieci.
Mhm.
Wtedy anioł powiedział do mnie: idź i powiedz mojemu ludowi, w jaki sposób i jak wielkie cuda Pana Boga Twego widziałeś.
Mhm. A więc w obydwu wizjach mamy górę Syjon, mamy lud Boży, mamy 7 pagórek, czy jakichś tam tych, mamy róże i lilie, mamy dzieci i szósty punkt, musimy powracać i głosić jeszcze raz.
Tak, tak, tak. Mamy róże i lilie. Mamy dzieci. Tak, tak, tak.
A więc Nie wiem.
Wątpliwe, że to się tak...
<laughs>
<laughs> To nie jest przypadek.
No słuchaj, musiała być tym bardzo dobrze zaznajomiona.
Tak.
A więc wszystkie elementy wizji były w jej wizji.
Mhm.
Pytanie jest, czy naprawdę można to zaakceptować, że jest to wizja od Boga?
No raczej nie. Tak, teraz kolejny slajd.
Mhm. Kolejny slajd.
To jest cytat Ellen White z książki Early Writings, strona 288. Święci byli ustawieni na idealnym kwadracie, a Jezus stał na środku. Był o głowę i ramiona wyższy od świętych i aniołów.
Biblia oczywiście czegoś takiego nie mówi, a więc skąd zapożyczyła to Ellen White?
No nie.
No, każdy z nas myśli, że to jest wizja od Boga, Bóg jej to pokazał.
No właśnie. Mhm.
Zobaczmy, czy możemy to znaleźć gdzieś indziej.
Dobrze, teraz czytam księgę Ezdrasza, no oczywiście drugą Ezdrasza, drugi rozdział. Ja, Ezdrasz, widziałem na górze Syjon wielki lud, a pośrodku nich był wysoki młody człowiek, wyższy od pozostałych. Wtedy zapytałem anioła, kim jest ten młodzieniec, który ich koronuje? Odpowiedział więc i rzekł do mnie, to jest Syn Boży.
A więc jeszcze raz, to nie jest poza logiką, żeby zrozumieć, że Ellen White cytowała drugiego Ezdrasza.
Mhm.
Nie szczególnie musiała mieć wizję od Boga. Co do czegoś takiego.
No przede wszystkim powtarza się to, że był wyższy, tak?
Tak, oczywiście.
Mhm.
Ale te porównania nie muszą być szczególnym cytatem albo dosłownym cytatem, słowo po słowie, ale widać widocznie, że te myśli są zapożyczone od Ezdrasza.
Mhm. Mhm.
Bardzo ewidentnie.
Tak.
A więc mamy wszystkie elementy w tych wizjach zawarte w Ezdraszu. Tak samo jak i w Ellen White.
Mhm. Kolejny slajd.
Mhm. Arka Przymierza.
Na temat Arki Przymierza.
Tak, Arka Przymierza. Mhm.
Wśród sprawiedliwych przebywających nadal w Jerozolimie, którym wyjaśniono boski cel, byli tacy, którzy postanowili ukryć świętą Arkę poza zasięgiem ludzkich bezwzględnych rąk. W środku Arki znajdowały się kamienne tablice z dekalogiem. To zrobili. W żałobie i smutku ukryli Arkę w jaskini, gdzie miała być ukryta przed ludem Izraela i Judy z powodu ich grzechów i nie miała już być im zwrócona. Ta święta Arka jest jeszcze ukryta. Od czasu ukrycia Arki jest nienaruszona.
Mhm.
Też inny jest cytat na ten temat, tak?
Mhm. Tak.
A więc mamy podobne stwierdzenie w księdze drugiej Machabejskiej, która jest księgą apokryficzną.
Mhm. Mhm.
I czytamy tam takie słowa. Stwierdzono także w źródłach, że prorok Jeremiasz nakazał tym, którzy zostali wyprowadzeni, aby wzięli ogień, jak to zostało zaznaczone. W tym samym piśmie było również zawarte, że prorok ostrzeżony przez Boga nakazał, aby przybytek i arka mu towarzyszyły, gdy wychodził na górę, na którą wstąpił Mojżesz i oglądał dziedzictwo Boże.
Mhm. Czytając dalej teraz, też ten sam cytat.
Dobra, i dalej.
Jeremiasz przyszedł tam i znalazł wydrążoną jaskinię, w której położył przybytek, arkę i ołtarz kadzenia i tak zamknął drzwi. A niektórzy z tych, którzy za nim poszli, przyszli, aby zaznaczyć drogę, ale nie mogli jej znaleźć. Gdy Jeremiasz to spostrzegł, obwiniał ich, mówiąc: co się stanie z tym miejscem, nie będzie wiadomo aż do czasu, gdy Bóg ponownie zbierze swój lud i przyjmie go do miłosierdzia.
A więc dalej mamy bardzo podobną wizję do tego, co pisała Ellen White. Jest zakryta gdzieś tam w jaskini, w jakichś tam komarach niedostępnych, nikt nie wie, gdzie to jest.
Tak, tak.
Bardzo podobna wizja do tego, co opisuje tutaj w drugiej Makabejskiej, która jest księgą historyczną.
Mhm. Tak, tak. Tak.
Tylko z tym, że to, że jest to księgą historyczną, my też wiemy, że często to są opowieści albo baśnie Hebrajczyków. To nie jest szczególnie sama historia.
Mhm. Jakieś legendy.
To są legendy często.
Mhm.
Nie zaprzeczam, że tam jest dużo dobrej historii. Jest historia, na przykład Antiochus Epiphanes.
Mhm.
Jest bardzo dużo o tym, przemyślenia ich i co się stało, co w sumie nie jest zapisane w innych księgach, bo on był tutaj porażony tak naprawdę.
Mhm.
A więc widzimy to tutaj z drugiej strony, ale w tym samym czasie też mamy lekkie wyolbrzymienia tego, co się naprawdę stało.
Mhm.
I tutaj jest właśnie jedno takie wyolbrzymienie, tutaj, które mamy.
Mhm. Mhm.
Okay. To możemy iść dalej w takim razie.
Tak. Matuszelach?
<clears throat> Metuszelach i Henoch.
Tak. A więc mamy kolejny cytat.
Może zapytam go pytanie, Zbyszek, kto głosił przez te 120 lat do ludzi przed potopem?
Mhm. Mhm.
Co mówi Biblia na ten temat?
No, jedynie Noe.
Był Noe.
No i jego synowie ewentualnie.
Ewentualnie.
Jego...
Nie jest za bardzo powiedziane.
Tak.
Jest powiedziane tylko Enoch, tak naprawdę, to, nie, <laughs> Enoch, że Noe to robi.
Tak. Noe, tak.
Okay?
Tak.
A więc pytanie jest, Ellen White będzie teraz dołączała różnych ludzi do tego i pytanie jest, skąd ona to wzięła?
Mhm. Mhm.
Okay.
A przeczytajmy.
Przeczytajmy.
A więc czytam z czasopisma Review and Herald z kwietnia, 23 kwietnia 1901. Bóg dał im 120 lat próby i w tym czasie głosili im Metuszelach, Noe i wielu innych sług.
Jeżeli Noe, Metuszelach i wielu innych, co się z nimi stało, tymi wielu innymi?
Mhm. Musieli zginąć w czasie potopu.
To dlaczego zginęli? Dlaczego by zginęli?
No jest to dziwne, dlatego że zginęli tylko ci, którzy byli nieposłuszni Bogu.
No właśnie. A więc była jakaś grupa, którą Bóg użył tylko do celów głoszenia i później i tak ich zabił.
Wykorzystał ich?
Wykorzystał.
No, dziwne.
Bardzo dziwne. A wręcz niewiarygodne.
Niewiarygodne.
Jeżeli Bóg postąpił z Noe i z jego córkami, i z jego synami i córkami, ich żon, to dlaczego nie postąpił tak z innymi sługami?
Mhm. Mhm. Tym bardziej, że Metuszelach, czy tam Noe, czy wielu innych sług, to byli słudzy Boga, nie?
Oczywiście. Oczywiście.
Tak.
No Metusela akurat umarł wcześniej.
Tak, wcześniej.
Chyba że masz Septuagintę, to wtedy troszkę później.
Mhm.
Tak naprawdę umiera w czasie potopu.
Mhm.
<laughs> Okay.
Ok, idźmy dalej w takim razie.
Dobra.
Tu jest rekord Ellen White, która miała kazanie w Australii.
Kiedy arka była w budowie, słychać było głosy Noego, Henocha i wielu innych ostrzegające i błagające. Podobny cytat.
A więc podobny cytat, tylko z tym, że tutaj wymienia też Henocha, nie tylko Metusela.
Tak.
A jaki jest problem z Henochem?
No właśnie. Już powinien chyba od dawna nie żyć.
No, albo być przynajmniej zabranym do nieba.
No tak.
Jakkolwiek chcesz to zrozumieć, jego już nie ma na ziemi, ok?
Tak. Tak, tak, właśnie.
<laughs> A przynajmniej jakieś 69 lat.
Tak.
Może nawet wcześniej. Następny cytat to jest Review and Herald.
Z Review and Herald. Henoch najpierw otrzymał pouczenia od Noego, w nawiasie od Adama.
No, weź od Adama.
Tak.
Wytłumaczymy to za moment.
Za chwilę wytłumaczymy. Przestrzegał prawa Bożego i służył mu w prostocie serca.
Ok. A więc cytat oryginalny, kiedy Ellen White miała to wypisane,
Mhm. Mhm. Review and Herald.
a więc artykuł w tym czasopiśmie, który mieli, ona pisała: Henoch najpierw otrzymał pouczenia od Noego.
Tak. Mhm.
Ale po wydrukowaniu tego Ellen White Estate, czy nawet jeszcze troszkę wcześniej, kiedy oni istnieli, stwierdzili, że to był błąd ortograficzny, czy nie ortograficzny, ale stylistyczny, czy coś takiego.
Mhm. Mhm.
A więc nie chcieli zmienić oryginalnego pismu Ellen White, może też dlatego, że jakoś twierdzili, że każde słowo jej było natchnione.
Mhm. Mhm.
I tutaj dodali tylko słowo Adam.
W nawiasie kwadratowym, jako dopisek.
Nawet jako dopisek.
Mhm.
A więc to nie jest to, co powiedziała Ellen White publicznie, czy zapisała to publicznie, bo to jest artykuł, tylko to było coś, co jest dodane później, żeby wytłumaczyć, co się stało.
Tak. Mhm.
A to jest trochę problemu, dlatego że jak jest możliwe, że Henoch najpierw otrzymał pouczenia od Noego?
Henoch był wcześniej przecież.
No, on był wcześniej. A więc jeżeli mamy jakąkolwiek logikę, którą powinniśmy zastosować, to znaczy, że Henoch pouczał Noego, a nie odwrotnie.
No. Mhm. No. No tak.
Okay. A więc coś jest nie tak.
Znaczy, no.
A więc żeby wytłumaczyć ten błąd, jakikolwiek błąd, może nie natchnienia czy natchnienia, jakkolwiek chcemy to zrozumieć, później jest dodane słowo Adam.
Mhm. Mhm. <laughs>
Ja nie uważam, że to jest dobre wytłumaczenie.
Nie.
A Ellen White szczególnie mówi, że każde słowo, które ona widzi i później kiedy spisuje, jej brakuje słowa, anioł jej mówi, jakie słowo ma dopisać.
Mhm.
A więc nie powinni jej poprawiać.
Nie powinni jej poprawiać.
Tutaj powinna być prawda stwierdzona w tych wizjach, które ona ma.
Mhm. Mhm.
A jednak widzimy tutaj bardzo duży historyczny błąd.
Tak.
Okay?
Ale może ona rzeczywiście skądś to wzięła.
Możliwe, że skądś to wzięła.
No to może przeczytajmy.
Przeczytajmy w takim razie.
A więc czytam z Księgi Henocha, która została napisana w II wieku przed naszą erą. Według Księgi Henocha Noe udaje się na krańce ziemi i wzywa Henocha. Po pewnym czasie Henoch zstępuje z nieba. Noe, podejrzewając, że coś stanie się z ziemią, prosi Henocha o wyjaśnienie. Henoch wyjaśnia, że Bóg planuje potop i że Noe i jego rodzina przetrwają.
A więc w tej historii, nie jest długa historia, 65 rozdział Księgi Henocha, jest ten opis, gdzie Noe widzi, co się dzieje, idzie na kraniec świata i woła do Henocha. Po jakimś czasie Henoch się pokazuje, czy wraca na świat, w różnych wersjach albo on gdzieś tam stoi wyżej, rozmawiają gdzieś wyżej, w niektórych innych wersjach on schodzi na ziemię.
Mhm. Mhm.
I nawet w Ellen White też w niektórych miejscach on schodzi też na ziemię i to jest chyba Sodom, czy któreś tam miasto, którym jest zainteresowany. W każdym razie mamy tutaj rozmowę, która jest zapisana między Henochem i między Noe.
Mhm.
I coś ciekawe dla mnie, Noe nie idzie do Boga, żeby się zapytać, co będzie.
Tak.
On idzie do człowieka, którego już nie ma.
Mm.
I rozmawia z kimś, kto istnieje gdzieś indziej.
Mhm. Trochę mi to przypomina pewną historię z wróżką Wendoru.
Z Różką Wendor, tak.
Mhm.
Chciałem też powiedzieć, że mi to przypomina też taki ciekawy sen, który miała Ellen White o jej mężu, który już był zmarły parę miesięcy.
A. Tak, tak, tak.
<laughs> I jej coś tam dopowiada. A więc bardzo taka niezapokojąca historia tutaj, jeżeli chodzi o teologię, czy nawet uczenia biblijne i zasady biblijne jako prawdy.
Mhm. Mhm. Mhm.
A więc jest to dość sprzeczne z tym, co możemy zauważyć w reszcie Biblii.
Mhm.
Księga Jasiera w takim razie?
Kolejny cytat z Księgi Jaszera. Tej księgi jeszcze nie cytowaliśmy, więc podpowiedzmy, że jest to księga
Apokryficzna.
apokryficzna, tak.
Tak. I Ellen White w sumie lubiała tą księgę Jasiera cytować dość dużo.
Bóg rzekł do Noego i Metuszelacha, przemawiając, mówcie i głoście synom ludzkim. Tak mówi Pan, zawróćcie ze swoich złych dróg. A Noe i Metuszelach przekazali wszystkie słowa Pana synom ludzkim dzień po dniu.
A więc jeszcze raz mamy stwierdzenie, że Noe i Metuselach głosili razem.
Mhm.
A więc nie tylko mamy to w Ezdraszu, nie tylko mamy to w Ellen White, ale też mamy to w Księdze Jasiera.
Tak. Tak.
A więc mamy wiele różnych cytatów tego samego tematu.
Mhm. Te same myśli.
Te same myśli. Ciężko jest powiedzieć, że tutaj Ellen miała oryginalną wizję.
Mhm.
Naprawdę ciężko.
Mhm.
Ok, zobaczmy, co jeszcze możemy w takim razie zauważyć w Ellen White i porównać to do ksiąg apokryficznych.
Mhm. Na przykład ten cytat. Set był szlachetniejszej postawy niż Kain czy Abel i bardziej przypominał Adama niż którykolwiek z jego pozostałych synów.
A jeżeli coś takiego by wiedziała, oczywiście ona ich nie widziała sama, a więc musiałaby to zobaczyć w wizji.
Mhm.
Nie ma innego wytłumaczenia.
Tak. Tak.
Albo jest możliwe, że zapożyczyła ten cytat skądś indziej.
Mhm. Na przykład z księgi Adama i Ewy.
Może tylko tak moment na temat Księgi Adama i Ewy, która też jest nazwaną Księgi Opowieść chyba, albo Opowieści Adama i Ewy, Księga...
Mhm.
O, ma parę różnych nazw, ale coś takiego.
Mhm.
To jest księga apokryficzna Starego Testamentu, która nigdy nie była częścią apokryfy, ale ewidentnie Ellen White używa tą księgę tak samo, jak używa księgę Henocha, która też nigdy nie była księgą apokryfy, albo częścią apokryfy, o której my myślimy często jako apokryfa, mianowicie tych 15 ksiąg.
Mhm. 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 Tak, tak.
A więc ewidentnie tutaj Ellen White wychodzi poza ten wymiar tych 15 ksiąg, używając księgi najprawdopodobniej, które należą do tych 70, o których mówił Ezra w 14 rozdziale.
Mhm. Mhm. Tych ukrytych.
Tych ukrytych ksiąg, tak.
Mhm.
A więc pytaniem jest, co jest jej zrozumieniem apokryfy. Uważam, że jeżeli jest to w tej wizji, oczywiście ma te 15 ksiąg, ale uważam, że jej zrozumienie apokryfa jest więcej niż tych 15 ksiąg.
Mhm.
Ewidentnie, bo zapożycza z różnych ksiąg, co znaczy, że też była zaznajomiona z tymi księgami.
Mhm.
A więc czytała te książki wszystkie.
Mhm. Mhm.
No więc nasycała się tą wiadomością właśnie o tych ksiąg apokryficznych.
Tak. To może przeczytam ten cytat. I Ewa urodziła syna, doskonale pięknego pod względem figury i oblicza. Jego uroda była podobna do urody jego ojca Adama, tyle że piękniejsza.
A więc bardzo podobny cytat.
Dobrze, kolejny cytat. Potomkowie Seta oddzielili się od niegodziwych potomków Kaina. Cenili wiedzę o woli Bożej, podczas gdy bezbożny ród Kaina nie miał szacunku dla Boga i jego świętych przykazań. Ale kiedy ludzie rozmnożyli się na ziemi, potomkowie Seta zobaczyli, że córki potomków Kaina były bardzo piękne, więc odeszli od Boga i wzbudzili w nim niezadowolenie, biorąc sobie według własnego uznania żony z bałwochwalczej rasy Kaina.
A więc teraz zobaczmy, co się dzieje w księgach apokryficznych, jeżeli chodzi o Augustine.
Święty Augustyn z Hippony napisał, że przyczyna potopu polegała na tym, że rodzina Seta krzyżowała się z rodziną Kaina, mieszając linię krwi i psując czystą religię. To jest z książki Miasto Boga.
Tak. To jest tak, to jest wzięte z jego komentarza, jeżeli chodzi o pierwszą Mojżeszową 6, a więc mamy taką dziwną historię.
Z jego komentarza, tak. Mhm.
Okej. <clears throat> Także idźmy dalej w takim razie.
Czyli teraz mamy
Zniszczenie wieży Babel, tak?
zniszczenie wieży Babel. Z książki Spirit of Prophecy, strona 92-93. Błyskawica z nieba na znak gniewu Bożego odłamała szczyt ich wieży, rzucając ją na ziemię.
I zobaczmy, co się dzieje w takim razie w księdze Jasier.
W księdze Jaszera mamy: a co do wieży, którą zbudowali synowie ludzcy, ogień zstąpił także z nieba i spalił trzecią część.
A więc bardzo podobna myśl.
Tak, tak. Została zniszczona przez Boga.
Okej. A zauważmy jeszcze parę innych rzeczy.
Bo tu jest powiedziane, jeszcze wrócę jeszcze raz do poprzedniego cytatu.
Oczywiście.
Ellen White napisała, że błyskawica z nieba spadła z nieba, błyskawica z nieba na znak gniewu Bożego odłamała szczyt ich wieży, czyli błyskawica uderzyła w wieżę, tak?
Tak, szczyt tej wieży.
Czyli można powiedzieć, no, tak jak to jest powiedziane, ogień z nieba.
Ogień z nieba, tak.
Tak, błyskawica, czyli ogień z nieba.
Tak.
No dobra, teraz czytamy kolejny.
I tutaj zauważ, że w księdze Jaszera też jest na wierzchu tej wieży, bo jest 1/3 tej wieży odpada. Okay? A więc mamy górę tej wieży, która odpada, to jest dokładnie co powiedziała też Ellen White. A więc mamy bardzo podobne myśli.
Szczyt ich wieży, tak, dokładnie.
Szczyt tej wieży, tak. Okej. Zwierzęta na arce, tak?
Tak, teraz kolejny cytat z książki Patriarchowie Prorocy.
Okej.
Potężna arka drżała pod ciosami bezlitosnych wiatrów, rzucona z fali na falę. Ryk zwierząt zamkniętych wewnątrz wyrażał ich przerażenie i ból. Arka płynęła jednak bezpiecznie wśród szalejących żywiołów. Aniołowie odznaczający się siłą zostali posłani, aby ją chronić.
Bardzo dziwna historia. Bo tutaj z tego, co wygląda, jest to bardzo takie problematyczne i chaotyczne, co się dzieje. A Biblia czegoś takiego w ogóle nie wyraża.
No nie.
Wręcz przeciwnie, Biblia wyraża, że wszyscy są bezpieczni na tej arce. A tutaj jakby ta arka miała się zaraz rozwalić. I wszyscy ryczą i płaczą i totalny chaos.
Tak, no w Piśmie Świętym nie mamy żadnego najmniejszego nawet wspomnienia czy sugestii, że zwierzęta się bały, czy coś w tym rodzaju.
No wręcz przeciwnie, jest nawet sugestia, że one przychodziły z własnej woli, tak? A więc te zwierzęta wiedziały, że będzie źle na zewnątrz, musimy być w środku w arce.
Tak.
A więc albo miała wizję na ten temat, albo jeszcze raz musiała od kogoś to zapożyczyć.
No i zobaczmy. Czytam z Księgi Jaszera z rozdziału 6. Arka unosiła się na powierzchni wód. Pod wpływem silnych uderzeń fal wszystkie żyjące w niej istoty kręciły się jak rosół w kotle. Wielki niepokój ogarnął wszystkich w arce. Wydawało się, że arka nie wytrzyma pod naporem silnych fal. Zwierzęta, które były w arce, przeraziły się. Lwy i woły ryczały, wilki wyły. Każda żywa istota lamentowała w swoim własnym języku, a ich głosy sięgały daleko.
Jeszcze raz, bardzo podobny język.
Bardzo podobne.
Okay. To może przejdźmy dalej też?
Teraz kolejna kwestia.
Adam i Ewa pytają o Boże miłosierdzie, albo błagają o Boże miłosierdzie.
Mhm.
I cytat z książki Ellen White, Story of Redemption.
Mhm.
Błagali, aby pozwolono im pozostać, chociaż przyznali, że utracili wszelkie prawo do raju.
Mhm.
Oczywiście Adam i Ewa.
O tak, Adam i Ewa, tak.
I kolejny cytat z czasopisma Signs of the Times z roku 1887. Błagali, aby pozwolono im pozostać, chociaż przyznali, że stracili wszelkie prawo do Edenu. Obiecali, że w przyszłości okażą bezgraniczne posłuszeństwo Bogu. Poinformowano ich, że w wyniku upadku z niewinności w poczucie winy nie zyskali siły, lecz wielką słabość.
A więc pytanie jest, skąd wzięła to Ellen White? Biblia o czymś takim oczywiście nie mówi, kiedy Adam i Ewa są wyrzuceni z raju, a więc zobaczymy, czy jest to gdzieś znalezione indziej.
Mhm. Tak. Jest taka księga apokryficzna, nazywa się Apokalipsą Mojżesza i w tej księdze czytamy takie słowa.
Mhm. Mhm.
Po poinformowaniu nas o naszym grzechu, rozkazał aniołom, aby wyrzucili nas z raju, a gdy byliśmy wypędzeni, głośno lamentowaliśmy. Czyli to tak jakby relacja Mojżesza, tak?
Tak, a więc Mojżesz cytuje tutaj dosłownie Adama i Ewę.
Tak, tak, tak.
Okay? Co oni mówią?
Wasz ojciec Adam błagał aniołów i powiedział: pozwólcie mi, abym mógł błagać Pana, aby się nade mną zlitował, bo ja tylko zgrzeszyłem. Bo ja tylko zgrzeszyłem.
Mhm, mhm.
Czyli tak jakby się usprawiedliwiał.
Tak.
I zatrzymali się, a Adam płakał głośno. Przebacz mi, Panie, mój czyn.
A więc nie rozumiem w ogóle Boga, dlaczego w ogóle tak zrobił, że ich wygonił. Przecież to był tylko grzech.
Tak, tak.
Nic poważnego, tak?
Nic takiego się nie stało.
<laughs> A więc, co jest ciekawe, bo w apokryficznych księgach grzech nie jest tak bardzo wielkim przestępstwem.
Mhm.
I grzech można łatwo naprawić.
Mhm.
Wręcz na przykład pierwszej Maccabees, którą oni lubią, Machabejskiej, którą oni lubią też cytować, jest szczególnie powiedziane, jeżeli zapłacisz pieniądze, to grzechy będą tobie przebaczone.
Machabejskiej. Mhm.
A więc Kościół katolicki tutaj ma rację.
Mhm.
Jednak wcześniej adwentyści uważali tą księgę za natchnioną. No, albo przynajmniej Ellen White.
Mhm. Tak.
Okay. Idźmy dalej w takim razie.
W książce Patriarchowie Prorocy Ellen White napisała: Twarz jego promieniała świętym światłem, które świeci na obliczu Jezusa. Kiedy wychodził ze spotkań z Bogiem, nawet bezbożni z lękiem patrzyli na jego oblicze, bo widzieli chwałę nieba. Tu jest mowa o Henochu.
O Henochu, a więc jego twarz lśniała.
Tak.
Tak jak lśniał Mojżesz na przykład, kiedy wyszedł z tego. Okej, czytajmy dalej w takim razie księgę Henocha.
W księdze Henocha w rozdziale 3, wierszu 20 czytamy: Szukali go wszyscy królowie, książęta i niektórzy ludzie i pragnęli ponownie zobaczyć twarz Henocha, lecz bali się zbliżyć do niego z powodu boskiej aureoli, która pozostawała na jego obliczu. Dlatego nikt nie mógł na niego patrzeć z powodu strachu, iż mógłby zostać ukarany i umrzeć.
A więc jeszcze raz, bardzo podobna myśl.
Podobnie. Tak.
Okay? Okej, mamy jeszcze poszukiwanie Henocha, możemy zobaczyć.
Mhm. Dobra. Ellen White pisze w czasopiśmie Signs of the Times w roku 1879. W obecności sprawiedliwych i bezbożnych Henoch został od nich zabrany. Ci, którzy go kochali, myśleli, że Bóg przeniósł go do miejsca, gdzie mógłby spokojnie przejść na emeryturę. Lecz po dokładnych poszukiwaniach nie mogli go znaleźć i oznajmili, że go nie ma, gdyż zabrał go Bóg.
Zobaczmy, czy mamy odpowiednik do tego w takim razie w księgach apokryficznych.
Czytam z Księgi Jaszera, rozdział 3. I tak bardzo namawiali, aby z nim pójść, że przestał z nimi rozmawiać i poszli za nim i nie wrócili. A ósmego dnia wysłali wszyscy królowie, którzy byli z Henochem, aby sprowadzić mężów, którzy byli z Henochem z miejsca, z którego wstąpił do nieba. I wszyscy ci królowie udali się na to miejsce i znaleźli tam ziemię wypełnioną śniegiem, a na śniegu były duże bryły. I jeden powiedział do drugiego: chodźcie, przebijmy się przez śnieg i może zobaczymy, czy ludzie, którzy pozostali przy Henochu, umarli i znajdują się teraz pod bryłami śnieżnymi. Szukali go, ale nie mogli go znaleźć, gdyż wstąpił do nieba.
A więc ewidentnie ta myśl jest zapożyczona. Okay?
Mhm.
Ewidentnie.
Tak, tak.
Okej, możemy przejść dalej w takim razie też. Zobaczmy jeszcze
Jeszcze mamy dwa slajdy.
parę przykładów i skończymy.
Mhm. Ellen White w książce Historia Zbawienia, strona 68. Wzywali go usilnie, lecz jego ucho nie było otwarte na ich wołanie. Niektórzy w desperacji próbowali włamać się do arki, lecz solidna konstrukcja oparła się wszelkim ich wysiłkom. No nie mamy tego w Biblii.
Tego nie ma w Biblii, oczywiście. Wręcz przeciwnie, oni się tak naprawdę naśmiewali z Noego i nie chcieli tam pójść.
Tak, no. Tak, tak.
Zresztą oni znali swoją własną prawdę. Dla nich Noe był szalony.
Mhm.
Okej, Księga Jaszera w takim razie.
Księga Jaszera, rozdział 6. I wołali do Noego mówiąc: otwórz nam, abyśmy mogli wejść do ciebie do arki. Dlaczego mamy umrzeć? Synowie ludzcy podeszli, aby włamać się do arki, bo nie mogli znieść padającego na nich deszczu.
Okay.
Rzeczywiście, bardzo podobna myśl.
Bardzo podobne, tak.
Prawie że identyczna.
Prawie identyczne, tak. Okej, to są tylko przykłady, Zbyszek, które tutaj żeśmy zacytowali.
Mhm.
Tych przykładów jest więcej, których mógłbym się zacytować, ale uważam, że to wystarczy, żeby zauważyć, skąd zapożyczała Ellen White, przynajmniej niektóre jej wizje.
Mhm. Po prostu popierała apokryfę.
Bardzo popierała apokryfę.
Tak.
Co jest coś, co nie jest widoczne w Kościele Adwentowym dzisiaj, ale niestety w historii tego Kościoła jest to bardzo mocno zaznaczone.
Mhm.
Nie tylko Ellen White. Każdy wczesny adwentysta, każdy pionier tego Kościoła był oparty na Ellen White, był oparty na apokryfach.
Mhm.
Wszyscy je cytowali, wszyscy uważali to za natchnione.
Mhm. No tak, ale przecież w apokryfach znajdujemy myśli, które są w wyraźnej sprzeczności z resztą Biblii. Na przykład w drugiej Machabejskiej mamy sugestię, że można się modlić za umarłych.
Bardzo, bardzo w przeszłości. Oczywiście.
Tak.
A w księdze Wisdom
Mądrości.
mamy bardzo podobny cytat.
Albo w księdze Tobiasza.
I w księdze Tobiasza, tak.
Tak.
A więc te myśli się powtarzają.
Mhm.
Widzisz, to są księgi, które są napisane nie tak naprawdę przez Hebrajczyków, to są księgi napisane przez ludzi, którzy mówią po grecku i są nasyceni tym hellenistycznym myśleniem.
Mhm. Hellenistycznym myśleniem, tak.
Tak. A więc filozofią.
Filozofią.
A więc to jest dosłownie przekład filozofii na jakiś styl hebrajski.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo groźne.
Tak. Oczywiście.
A więc to nie mogą być natchnione księgi. Nie ma jak.
Absolutnie.
Księga Jasiera, jeżeli czytamy tą księgę, to tam totalne bzdury się dzieją w tej księdze.
Tak, tak.
Aż nie można uwierzyć w ogóle. Może kiedyś powinniśmy porozmawiać o tych księgach też.
Tak.
Zauważyć, co jest ciekawego napisane w tych księgach.
Mhm.
Księga Jasiera mi się przypomina akurat plagi egipskie.
Mhm. Mhm.
Księga Jasier mówi, że jest ich 10, ale tak naprawdę wypomina 15 ich.
Mm.
<laughs> Jest bardzo ciekawe.
Mhm.
Ale nic, może to zostawimy na inny temat.
Oczywiście.
Dziękuję, Zbyszek, że mnie zaprosiłeś jeszcze raz. Było bardzo przyjemnie pogadać z Tobą i do spotkania następnym razem.
Tak, dziękuję również. Dziękujemy wszystkim.
Dziękujemy.